Zgodzę się, ale oczywiście nie odpuszczamy żadnego spotkania. Ja jestem też takim trenerem, który wymagam zawsze 100% i oczywiście dzisiaj nie zagrali wszyscy, nie zagrał najmocniejszy skład, ale uważam, że skład, który zagrał, był optymalny do tego, żeby awansować dalej. Zależy mi na pucharze, tak jak rozmawiałem z chłopakami, ze względu, że można zagrać fajne mecze. Można zagrać fajne mecze i na pewno byśmy chcieli zmierzyć się z czwartoligowcami, chcielibyśmy zobaczyć, na czym my stoimy, jaki mamy poziom i uważam, że to jest coś fajnego, awansować dalej i jakąś fajną tutaj historię stworzyć.
Przede wszystkim tworzymy kolektyw. Gdzieś te nasze umiejętności do tego dochodzą, koncentracja na meczu i odpowiednie podejście. Przede wszystkim nie zlekceważyliśmy też przeciwnika. Tutaj Młodzik starał się, zapowiadał się, że gdzieś tam będzie chciał nam utrzeć nosa. No, udowodniliśmy, że to my jesteśmy drużyną lepszą i przy okazji zagraliśmy dobry mecz, mogliśmy na fajnym boisku pocieszyć się grą.
Na pewno jako debiutująca drużyna w pucharze myślę, że ten wynik nie świadczy o naszej grze do końca, bo wiadomo, zmierzyliśmy się z bardzo mocnym zespołem. Ja od początku uważam, że ta drużyna jest w stanie ugrać, mimo tego, że awansowali dopiero co są beniaminkiem. Na pewno są w stanie powalczyć nawet w tej wyższej klasie rozrywkowej. My też jesteśmy beniaminkiem. W lidze sobie radzimy dobrze, w pucharze tutaj nie poradziliśmy sobie. No ja uważam, że to jest naprawdę cenne doświadczenie, bo gramy młodymi chłopakami, nie mamy starszyzny w swoich szeregach. To doświadczenie myślę, że z biegiem czasu będzie. No mówię, no puchar, myślę, że tutaj mimo wszystko chcieliśmy na ambicje wyjść, nie udało się. Teraz zostaje nam liga. Rywalom naprawdę życzę powodzenia, myślę, że są w stanie dużo ugrać.
Tak, na pewno staraliśmy się tutaj wyjść skoncentrowani na ten mecz i zwyciężyć go, bo to jednak to są te małe derby Radomia, że znamy się prywatnie poza boiskiem, ale jednak na boisku nie ma kolegów, nikt nie odkładał nogi, było to widać. Na boisku było ciężko, ten wynik na pewno nie odzwierciedla tego, to co wyglądało na boisku. To nie było tak łatwo.
Teraz przed nami mecz ligowy.
Teraz przed nami mecz ligowy z Lipskiem jest, no na pewno koncentrujemy się na meczu w niedzielę, teraz już zapominamy o Pucharze Polski i to już jest historia. Także wychodzimy tam w Lipsku i chcemy zwyciężyć na pewno.
Dokładnie, no my się skupiamy bardziej na lidze niż na pucharze. W pucharze chciałem dać pograć chłopcom, którzy mniej grali w lidze. Dzisiaj to różnie wyglądało, bo ponieważ sprawy zawodowe zatrzymało kilku zawodników, ale generalnie my jesteśmy na innym etapie, my budujemy zespół. Spotkaliśmy się z drużyną, gdzie występują zawodnicy, którzy można powiedzieć w przeszłości praktycznie cały czas w tych rozgrywkach ligowych uczestniczyli. To dzisiaj po prostu było widać na boisku, że byli drużyną bardziej poukładaną, doświadczoną i myślę, że to przede wszystkim zadecydowało.
Słowo o kibicach, jakbyś mógł, trenerze, pomimo środy są z wami, widać, że klub na Firleju znalazł swoje miejsce w Radomiu.
To przede wszystkim to był cel utworzenia drużyny seniorów. My na razie chcemy budować zespół, chcemy opierać go na swoich wychowankach, chcemy sprawiać tutaj radość naszym kibicom, mieszkańcom tej dzielnicy. A jak gołym okiem widać z tyłu, treningi dzisiaj akurat młodszych grup pokazują, że w przyszłości na pewno będzie mieć pożytek i będzie dobrze.
Tak, dokładnie. Na pewno zawodnicy przygotowują się do tego spotkania. Ja również, ale dla nas to jest mecz tylko i wyłącznie o 3 punkty. Tak jak każdy inny, my chcemy wygrywać tutaj wszystko, to czy się udaje, czy nie. Jest różnie, ale na pewno każdy mecz chcemy wygrywać, w każdym meczu chcemy dominować i narzucać swój styl grania.